Niech ziemia makowska,
Serce Beskidu
znów zabije
w rytmie Święta Kobiety Gór.
Pobijemy rekord Polski
na najdłuższe korale góralskie. Rozstrzygniemy plebiscyt.
Iskra Beskidu.
Poznamy kobiety,
które zarażają pasją innych.
Czekają Was koncerty,
wykłady,
warsztaty hafciarskie
i bibułkarskie.
A gwiazdą wieczoru będzie kabaret Śleboda prosto spod Giewontu.
Nie może Was zabraknąć.
Przeżyj z nami ten niezwykły czas i poczuj siłę kobiet gór.
Moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy w trakcie przygotowania kolejnej edycji wydarzenia Święta Kobiety Gór. Imprezy, która na trwałe wpisała się już w kalendarz naszych imprez. Od tego roku to gmina jest głównym organizatorem tego wydarzenia, dlatego bardzo miło jest mi wszystkich Państwa powitać, którzy będziecie tworzyć tegoroczne Święto Kobiety Gór. Do tego wydarzenia zaprosiłem pomysłodawczynię, a zarazem naszą pisarkę, panią Irenę Małysę oraz wszystkie panie, które od wielu lat tworzą dobytek kulturowy całej ziemi makowskiej. Pewnie się Państwo zastanawiacie, co trzymam w dłoniach. Otóż są to korale. W tym roku będziemy pobijać rekord na najdłuższe korale. A do tego ogłosimy niezwykły plebiscyt na Iskrę Beskidów w 3 kategoriach. Iskra Empatii, Iskra Sztuki i Iskra Edukacji. Wszystkich Państwa zapraszam do wspólnego świętowania Święta Kobiety Gór.
Zapraszamy!